Dzień dobry, witam z tej strony, sobie witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Mamy Anielę i mamy też kolegę dla Anieli, mamy Rosalię. Rosalia jest wielkim dinozaurem, ogromnym. I Rosalia jest słodka bardzo. Dodatkowo Rosalia ma to do siebie, że mi się wydaje, że zostanie szybciej helperem niż Amelia. Aniela, Boże, Amelia, Aniela. A czemu tak myślę? Bo Rosalia... A, ty cochło mi tutaj. Bo wczoraj, bo już parę dni mi skipło. Rosalia miała dużo serduszka zrobionego. No dobra, zobaczymy jutro. Ogółem Rosalia jest z Dapplewooda, dlatego chciałabym jej zrobić Dapplewooda, ale no widzicie, że Forest Wood jest niezdobywalny. Z Kazimierzem trochę odblokowaliśmy sobie tutaj tego poletka. I tutaj było właśnie sticky nawóz, więc sobie go przeniosłam. Mirosław jest ogółem niezadowolony z życia, bo Mirosław chce mieć tego innego treat. O, enjoy using a skill today. Kazimierz, bo najsłodszy jest Kaziu. Kaziu i Ludwik. Najsłodsze moje dinozaury. Kocham je najmocniej. Takie słodziaczki są. Update farmy. Ogarnęliśmy, że mamy 3 nawozy i w każdej porze roku są 3 main takie warzywa. Teraz mamy ziemniaki. Mamy całe pole ziemniaków. I teraz się zastanawiam właśnie, czy tym firnem, mamy teraz firm na ziemniaki, trzeba podlewać cały czas. Bo ja właśnie sobie tak pomyślałam, że robię 3 poletka. Jeden właśnie na sticky, jeden na softa, jeden na firma, żeby każde było pole obsiane. Bo myślałam, że jak się wykopie jakieś warzywo, to ten nawóz zostaje. Ale teraz nie jestem taka pewna, bo wysadziłam marchewki, co jeszcze tutaj zostały. I no, troszkę mamy dziurę. I teraz się martwię, że ten nawóz znika, a ja będę miała po prostu za duże pole, więc jakby nie da się zrobić tych trójek trzygwiazdkowych warzyw, tak? Collect. Mamy tylko 5. Właśnie mało nawozu jest ogółem, ja nie wiem, jak ja bym miała ten nawóz tak ogarnąć, skoro tych chwastów jest tak mało. My sobie te nawoźniaki tutaj postawimy. O Jezu. What the fuck? Jak ja mam to postawić? Chciałam to postawić koło tego. Ty no, o chuj chodzi.
A, bo w tą stronę. To ma sens teraz, dobra. Więc mamy dwa nawoźniaki. No teraz bym chciała bardziej firma, bo mamy Kretemnus. Już 1/3 Kretemnusa przeszliśmy. Dodatkowo tak, jabłko nam rośnie, tu nam też będzie rosło. A ja jeszcze myślałam... Tak, zrobimy sobie firma, jabłko musimy oddać, ziemniaka kupiłam, posadzimy sobie ziemniaka. Mamy 7 firma, bardzo mało. Ja bym chciała po prostu zawsze sadzić na tych nawozach, żeby po prostu mieć jak najlepsze te warzywa. No i teraz właśnie ziemniak jest takim basic warzywem na porę roku. No widzicie, nawet tutaj mi już rośnie ziemniak na innym nawozie. I po prostu mnie to martwi. Tak to ujmę, bo ja bym chciała naprawdę mieć trójki wszędzie. Ale te dinozaury też tak nie srają. A Kazimierz robi firma. 9 nawozów z jednej kupy, ale jedną kupę on robi raz na 3 dni na przykład, nie? Więc nawet tutaj nie sadzę, bo to nie ma sensu. Dobra, idziemy w takim razie spanko. Mi się wydaje, że wszystko zrobione jest dzisiaj. I idziemy do śpiulkolotu. Fajnie byłoby, jakby Aniela obudziła w sobie helpera dzisiaj, <laughs> ale pewnie nie. Specjalnie znalazłam jej Rosalię, żeby miała właśnie kolegę, koleżankę. W ogóle Mirosław... Nie, Stasiu. Stasiu sobie wyszedł, bo wczoraj wyszedł Mirosław na przykład ze swojej tej i było mi strasznie z tym faktem dziwnie, czemu on sobie sam wychodzi. Chyba za bardzo tutaj jebie. Bo tak to wygląda, że za bardzo mu jebie i sobie wyszedł. Nie wiem, czemu one wychodzą, bo one nigdy nie wychodziły z po prostu swojego rancza. I patrzcie. To jest marchewka? To jest ziemniak, ale nie ma na nim nawozu. No nie wiem, jak ten nawóz działa w tej grze, ale po prostu mnie to troszkę tak... Nie wiem, to w sumie podlane było, tak? Ale właśnie tutaj nie ma tego nawozu teraz, a był. Nie wiem, jak działa ten nawóz. No po prostu to wygląda tak, że nie każde warzywo będzie z nawozem. Dobra, tam Stasiu wrócił do swojego tego kurwidołka swojego. Do tego. Tutaj mamy chyba sticky fertilizer. Mamy posadzonego buraka i coś tu jeszcze jest posadzone. Chyba dynia. I to jest właśnie tak fajnie, bo na jednym Tadeuszu można to podlać, nie?
Minusem jest to, że jak ktoś przez parę dni nie jest posadzony na polu, to pole znika. Bo tu mamy chyba jakieś zboże było. Ale dobra, mamy jednego buraka. Pierwszy burak i tu są potatosy. Potatosy, które będą dwugwiazdkowe maksymalnie, dokładnie. Ale te? Też dwa. No to są trzy. No patrzcie, ile w ogóle ich jest, nie? Strasznie dużo. Ogółem Ludwik też nam pomaga tutaj ogarniać grządki. Ale jak nie mam jakoś bardzo dużo, to wolę to zrobić ręcznie, ja uważam. O wiele szybciej, bo ciężko go naprowadzić. Ale no patrzcie, ile trzygwiazdkowych ziemniaków urosło. Więc ogarnięcie jakby tego rolnikowania ma sens. Bo o wiele więcej tych warzyw jest, nie? Jezu, Rosalia jest taka wielka. Musiałam im powiększyć poletko. To ranczo ich, bo za mało było totalnie, jak Amelia. Jezu, mówię na nią Amelia. Sorry, Aniela. Ale no, Aniela miała 44 metry. I to było dla niej za mało. A jak przyszła Rosalia, to już w ogóle było straszne. Teraz mają 114 metrów. No kop, kop. Ja ogółem chciała tego Forestwooda ogarnąć, ale nie da się. Nie da się po prostu tego Forestwooda ogarnąć. Ojo! Kazimierz się znowu zesrał. Patrzcie, jakie on wielkie gówno robi. To jest huge kupa. Ale dzięki temu posadzimy sobie ziemniaki. Teraz na przykład pepper byłby fajny do posadzenia. Ale jest taki problem, że nie ma chyba nasion peppera u Agani. Więc to jest problem. Jabłka muszę wziąć, bo je sobie po prostu do misji, do misji. No też trufle to są teraz sezonowe. Dobra. Tu trzeba pozbierać to gówno od Kazimierza. Ja mam wrażenie w ogóle, że Mirosław nie sra. Chodź, Kaziu. Kaziu, musisz ogarnąć. Jednak ja im to wytnę. Bo za mało oni mają miejsca. Na przykład Aniela wczoraj się zablokowała. Nie Aniela. Rosalia. Rosalia się wczoraj, Rozalka się zacięła troszkę wczoraj. No, ale Kazimierz 9 firma to jest basic, nie? Kazimierz ogółem bardzo doceniam jego pomoc. No i czekajcie, zobaczmy, czy to jest firm. No widzicie, nie jest firmem. Czyli jednak jak się wysadza, trzeba od nowa. I to mnie po prostu boli troszkę w serduszko. Ale ogółem myślę, że i tak podział na 3 fertilizery będą lepsze. Bo Każdy sezon ma jakiś główny warzywo. To najtańsze, co jest w Łagani. I na przykład teraz mamy ziemniaki. Na wiosnę będzie znowu cebulka. Więc tutaj będziemy sadzić wtedy cebulką. To całe pole będzie z cebuli. Największe pole będzie z cebuli, będą dwa poboczne z innym nawozem. Nie chciałam tu sadzić, bo tam nie ma nawozu. Dobra, bierzemy sobie Luckiego albo Ryszarda, bo wczoraj z Ryszardem chodziłam. Może być Lucky. Musimy pozbierać jabłka. Brakuje nam chyba trochę jabłek. Lucky is happy. W ogóle Tadeuszowe dinozaury. Wczoraj no nie było filmu, nie nagrywałam z wczorajszego dnia filmu. Ale był taki strasznie dziwny kolor tego Pokemona. Że się zdziwiłam. Czekajcie, misję. No tak, muszę iść do Rosalii i do Anieli. Potrzebuję 10 jabłek dla Marlo. Mam 11, to akurat nie muszę szukać jabłek, dobra. Marlo jest u siebie, na szczęście. Dobra, Marlo. Carrot seed. No na razie mi nie jest potrzebny carrot seed, bo there's a race. O! Będzie wyścig. Okej, to już niedługo. Dobra, u niego nic nie mamy. Ja bym od niego kupiła chętnie drewno. Czekajcie, jest u niego drewno? No chyba nie. Forest Wooda bym kupiła u niego. <laughs> Jakby dało się zamienić zwykłego foresta. Zwykłego wooda na forest wooda, ale nie da się. Dobra, my sprzedajemy sobie ziemniaki. No patrzcie, trochę tego pieniądza jest. Muszę sobie kupić to. Nie, nie muszę, czekaj. Nie, bo ja kupowałam ostatnio. Ale herbivora muszę kupić sobie, bo <laughs> teraz mam coraz więcej tych dinozaurów roślinożernych. One się dużo wpierdalają codziennie. Tam Rosalia chyba 5 dziennie je. Posadzimy sobie jeszcze tomato wychodzi najtaniej. Więc tomato sobie posadzimy, bo ta dynia dosyć droga. Dosyć droga i no... Ziemniaka mamy 19, to na razie nam wystarczy, dobra. Lecimy sobie. Mamy ogólnie dużo misji, których ten... Ja na razie musimy czekać, aż Aniela albo Rosalia się ogarną z helperem. Bo nie możemy iść dalej, żeby sobie mapę otworzyć. A ja muszę jeszcze tutaj zrobić questa, od razu zrobimy sobie questa dla Marii. Herby sobie pozbieramy.
Odkryliśmy trochę takich punktów, tych znajdziek sobie odkryliśmy trochę na offline. Galimusy sobie poszły kawałek tutaj dalej. Patrzcie, jakie one są fajne, takie różowiutkie. One przynajmniej mają prosty friend call. Dobra. Musimy go uśpić, bo tam jest misja właśnie, żeby troszkę pobadać galimusy, jak śpią. Więc sobie to teraz zrobimy. Galimimus nawet, ale no. Dobra, updated jest. Ale to jest uncommon na przykład kolor. No to też chyba uncommon. Jeśli dobrze kojarzę, to jest misja od Marii. Dokładnie. Ona sama ma Galimimusa. I hajs dała przynajmniej. No, my mamy strasznie dużo. To jest karno kible. Nie wiem. Ale ja właśnie całego chili nie sprzedałam. Jest coś w domu i zaraz zobaczysz, jak go podniosę. To czy quest się ogarnie. Bo ja mam, nie wiem, co to jest karno kible, ale wiem, co to jest chili. Czekajcie, to jest skrzynka. Jest. I teraz co ja mam z tym faktem zrobić? No do granic mam iść. Garlic. Parasaurolopuses, albo find one page to Owen. Czekajcie, ja mam, co ja kupiłam? Tomato. Ty, to jest tomato chyba. Tomato. Tu jest tomato. Posadzimy sobie tomato, bo tomato chciał jakiś nawóz normalny. Którego mam więcej. Tomato chce nawóz soft. Patrzcie, no jego mam 25, no to jest o wiele więcej, tak. Musimy sadzić tylko sezonowe, bo to się nie opłaci totalnie. 10 tomato w ogóle kupiłam. Chyba mi podniosła wyobraźnia. Trochę mnie chyba podniosło jeszcze, jak Tadeusz jest u siebie. Kto to będzie podlewał? Nie wiem. Dobra. Soft. Soft. No chciało się tutaj zarabiać pieniążki, to teraz się ma.
Zaraz sobie pojedziemy tutaj Tadeuszem, Ludwikiem. Tadeuszem? Tadeuszem. Tadeuszem sobie podlejemy. No ale patrzcie, jaka ta Rosalia jest wielka. No ja się nie dziwię, że narzekały, że tam mają do mojego rancha. No bo jednak, no mało, mało. 50 metrów na takie wielkie boksy strasznie mało. Oj. Dobra. Ale rolnikowanie przynajmniej mamy ogarnięte w końcu. Bardziej jestem też ciekawa odnośnie tych roślin, których mamy nieodkryte. No ale do kogo ja ten quest mam? Czy ja jestem posiedzona? Granis. New guest. Czy czekaj, może to trzeba iść do Dapplewooda. Co tu Owen robi? O, nowe questy są. Jak oni chcą karota, to nie dostaną. Garlic, fiber, Bongo Spen. Bongo Spen, no to jest koło niego, dosłownie. W ogóle musimy zacząć coś gotować, mi się wydaje, bo cooking jest na 0. A jestem ciekawa, czy da się cooking station przenieść, bo on jest koło Owena. To jest taki useless dla mnie, że ja mam biegać, żeby gotować do jakiegoś typka. Trochę imosiara. W ogóle z Kaziem tutaj będzie trzeba przyjść. Bo tam jest jakiś dinozaur, którego nie mamy. Da się to wziąć? Nie da się. Bo dostaliśmy w ogóle recepturę nową. Dostaliśmy właśnie albo pancake'a, albo master. Coś tutaj jest ten stegowany, no nieważne. Ogółem strasznie mi się nie chce gotować. Tak not gonna lie. Jakby totalnie mnie to nie jara. W tej grze tutaj. Search around z Bongo Pen. To jest Bongo? Bongo. Gdzieś tutaj będzie. Tylko o jest. Ach. Okej, teleportacja tak zwana. Może być i tak, no ja nic nie mówię. Standing Valley Rocky. Aha. Mogę się pohuśtać? Mogę. A, mogę tylko siedzieć. Okej. Never mind.
Jabłka spadły, biorę. Nie mam miejsca. A mam. No dobra, czyli z Kaziem trzeba tutaj przyjść i otworzyć przejście. To zrobimy to jeszcze teraz. Bo chyba, że Kaziu jest śpiący. Bo ja z Kaziem coś kopałam chyba, nie? Mi się te dni już tak zlewają, że ja totalnie nie wiem, co ja robię każdego dnia. Musimy jeszcze to podlać, ale to za chwilę. No ja sobie to zostawię, nie wiem, co oni tam chcieli ode mnie. Wood needed, fiber needed, to sobie ogarniemy jutro. Jest bardziej mnie zastanawia, co to jest karne kible. <coughs> Sorki. A ja tak szczerze, oni taki mają mały tutaj ten ranch w porównaniu do Anieli i Rosalii. Bardzo malutki. Wliczycie to? Nie, to muszę zejść z mounta właśnie. Muszę zdismountować. I dopiero wtedy. Ja tu i tak chyba będę musiała coś posadzić. Bo zmarnuje się nawóz. To jest nawożone, nawiezione. Dobra, idziemy sobie tutaj. Dzień dobry. Rosalia. Aniela. No i zrobię forest raczej tego też rancha bym chciała. Kto potrzebuje atencji? Ludwik i Ryszard. A, tam nie byłam. Dzień dobry. A bo kupę mają. Już nie macie. O, rozwiązane. Dobra. A my lecimy. Rysza, Boże, Kaziu. Kaziu, ile ty masz staminy? No starczy mu raczej na jedno ten. Pan prawie całą ma. Dobra, lecimy sobie, odgarniemy tego nowego dinozaura. Ale w ogóle pieniędzy mam całkiem sporo już. Not gonna lie. Zaczynamy w końcu coś zarabiać. Tak, w końcu, w końcu. Dobra, gdzie tu? Tutaj. Chodź, Kaziu. Kazimierz nawet levela dostał. Patrzcie, Kaziu miał tak mało stamina, teraz ile ma?
No, dobra. Mamy ogarniętego nowego dinozaura. Ale dziwne. Co to jest w ogóle? A jakie wielkie mordy ma. Mordę wysoko. Jak żyrafa. Dziwne. No. Let's do it. Can you? Ale chujowy friend. Źle zrobiłem? Dobrze. Mogę go sobie przygarnąć od razu. Ale ja go nawet nie potrzebuję. Ja myślę, że potrzebuję karniworę jednego jeszcze, bo on robi firm. Firm robi, firma. Dobra, mamy kolejnego dinozaura. I to jest właśnie o takie coś. Waterer i sprinter. Ciekawe. To jest szafran. Dobra. Bierzemy szafrana. Lakiś, chodź, bo nie będę szła z buta przecież. Co my tutaj jeszcze mamy? O! Jakie słodkie! Ojejku! Ej, tego bym chciała mieć. Ej, jaki słodki! Ej! Cute! To jest ty? Bardzo fajny friend, szanuję. To są bardzo słodkie. Dla sportu bym chciała takiego mieć nawet, nie? Słodziachny. I on jest... Kim on jest? On jest clearerem i sprinter. Czyli nic, co ja potrzebuję teoretycznie, bo ja wszystkie skille już posiadam. No czekam, aż będzie Aniela albo Rosalia, kto tam będzie pierwszy. Tutaj nic nie ma, zwiedzam całą górkę, żeby pozbierać wszystko, co tutaj jest od razu. Ale bardzo słodki. I tutaj mamy domek i szafron. Tego szafronu będzie mi potrzeba, coś jak czuję. Oho, machinery. I już mamy quest kolejny do Marla, musimy pójść. Machinery. Nie mogę tam dojść. Czyli dopiero jak odblokujemy sobie tutaj, to coś będzie.
No dobra. Ale zawsze to coś. Coś więcej. Kaziu, chodź. W ogóle Kaziu jest taki duży słodki też. Same słodkie Pokemony. I super, mamy ogarniętą drogę z obu stron. I tak właśnie minął nam kolejny dzień w Paleopinesach, w Dolinie. No jest co robić, jest co robić na pewno. A co to? Herby. No, mam nadzieję, że już niedługo będzie Aniela ogarnięta jako helper i będziemy mogli zacząć odkrywać drogę do pustyni, do desert. Aż sobie sprawdzimy. Sprawdzimy sobie, czy z jutro, kolejnego dnia będzie Aniela ogarnięta. Zobaczmy. Mi się wydaje, że z Anielą będą problemy troszkę. Let's see. Aniela? Aniela ma problem ze sobą, dosłownie. Dobra, także co, dzięki za oglądanie i do następnego.